Skoro Pete pomógł mu uratować gołębie, ja też mogę. Jest Howard! Cześć, Howard. Jestem drugim Spider-Manem.
Miło cię poznać i dzięki, że pomagasz. Brakuje mi trzech ptaków, a na zewnątrz jest tak zimno.
Namierzę je. Masz może coś, co do nich należało?
Może pióra?
Super. Mam. Niedługo wrócę.
O hej, zeskanowałeś jednego z gołębi Howarda. Protokół Howarda aktywny.
Protokół Howarda?
Witam w Gołębich Faktach, twoim codziennym źródle ciekawostek o gołębiach.
O nie, rezygnuję z subskrypcji.
Wybrałeś tak.
Drugi gołębnik. Czyżby ktoś ukradł ptaki Howarda? Ślady gołębi prowadzą w trzy strony. Muszę je zbadać. Tu doszło do przestępstwa. Wygląda na włamanie.
Trzecie włamanie w tym tygodniu. Idziemy na rekord.
To przestało.
Hej, panowie. Co jest grane? Mogę pomóc?
Lokator jest reporterem Bugle. Mieszkanie zostało przewrócone do góry nogami, ale nic nie zginęło. Nie znaleźli tego, czego szukali.
Rozejrzę się. Może mi się poszczęści? O, muszę lecieć. Bujać się. No wiecie. Sypkie ptaszyska. Czym on je karmi? Kawą? Cukrem? Benzyną?
Nadlatuje gołębi fakt numer 1.
Mam cię! Hej, Howard! Złapałem jednego, ale z niego zadziora!
To pewnie Peggy. Ha, pełna wigoru. Znajdzie drogę do domu, Spidermanie. Tylko skieruj ją do mnie.
Jasne. Dobra, muszę wracać do gołębnika, namierzyć inne ptaki.
Coraz trudniej w tym mieście.
Może to złodzieje gołębi.
Gołębi? Jak on nas znalazł? Przecież nie zhakował naszych telefonów! Używamy ptaków!
Przecież ukradliśmy te ptaki, geniuszu!
Ale że Spidermani badają sprawy lotnicze? Jesteś...
Jeden coś upuścił. Jutro w nocy. Dach. Bądź tam. W Bugle? Gołębiu, stój!
Fakt numer 2. Czas zgłębić temat gołębi.
Naprawdę lubi gołębie.
Ponad 200 tysięcy gołębi pocztowych wykorzystano pod...
Mam go! Howard, mam ptaka. Chyba chcę użyć twoich gołębi w redakcji Bugle.
Serio? Może szukają pikantnych newsów. Bugle ma najlepszych reporterów w mieście.
<laughs> Może. Sprawdzę to, ale najpierw złapię twoje ptaki. Jeszcze jeden. To bardziej skomplikowane niż sądziłem. Kolejny gołąb. Na liście. Nie, ptaszku! Ugh.
Gołębi fakt numer 3.
Jest! Nie, ruszaj się! Dobra, sprawdzam wiadomość! Zmiana planów, ruszamy teraz. Howard, mam wszystkie ptaki. Niestety gang wykorzystuje je do planowania serii włamań.
O nie. Powiedz, że masz też dobre wieści.
Tak, wiem dokąd wybiera się nasz gang. Do Bugle. Załatwię ich i ochronię twoje gołębie.
Świetnie. Daj im w kość, pająku.
Pora obronić Daily Bugle przed włamaniem. MJ byłaby dumna. Gang w komplecie. Gołębie się spisały.
Na razie włamujemy się i nic nie. Musimy za wszelką cenę powstrzymać włamanie.
Dobra, Marcel. Jest tam coś, co można ukraść?
Niespodzianka! Mam pióra! W głowie ten tekst brzmiał o wiele lepiej.
Jeśli istnieje nagroda za kreatywne włamy, należy się wam. Praktyczne? Nie, ale kreatywne? Jak najbardziej.
Zajmę się tobą!
Jesteś mój! To będzie dobre!
No dalej! Nie możemy przegrać tym oszustem!
Nie, nie dorwiesz! Daily Bugle ocalony. Howard, rozbiłem grupę, która ukradła ci gołębie. Będziesz miał spokój.
Wielkie dzięki. Teraz muszę pogadać z ptakami o doborze znajomych.
<laughs> Gdybyś mnie jeszcze potrzebował, użyj aplikacji. Miło było cię poznać.
I ciebie, Spidermanie.
Hej, chłopcze. Spotkajmy się w dokach w Hell's Kitchen.
Już idę. Co mam zrobić z Finn? Znowu z nią pogadać? Moglibyśmy się gdzieś spotkać. Przy centrum naukowym albo kościele Trójcy. Ale ona wie, że ją okłamałem. Nie będzie chciała mnie widzieć.